No elo, Morgana w dżungli. Tutaj macie runy. No i widzimy się w meczu. Ogólnie jesteśmy w meczu. Ogólnie chciałem przetestować Morganę w dżungli. Bo jak może pamiętacie, jakoś mniej więcej rok temu była mega OP. I chciałem sprawdzić, czy dalej działa ten off-metowy pick. Chociaż mam wątpliwości. Będzie tak dobra jak kiedyś. A kiedyś była przegenialna w tej dżungli. Ogólnie też dawno nie grałem dżunglą, też swoje robi, ale no, bo straci tego. Straci na mnie koncentrację. Ale ogólnie zdaje mi się, że może być ok ta Morgana, w sensie, no tak, nie jest to pick topowy, nie jest w mecie ani trochę. Ale to nie znaczy, że będzie zły, nie? Trzeba mieć to też na uwadze. Jest troszeczkę ciężkawo, tak w tym powiem. Tak mi się zdaje, że kiedyś była mocniejsza w tym klirze, ale nie znaczy, że jest zła. Jak... No nie jest to topka, topka, a no zabili, dobra.
この世界しかない。
Czyli no, nawet się na bocie nie przydam, bo nawet nie dobiegnę tam. I w sumie nic to nie zmienia. Powiedz mi, że jest robak, bo fajnie by było, chociaż czy przyjść tego.
私を悪と呼ぶ者もいる。
Kurde. Ja idę tam do Jona.
試してみる。地に落ちる痛みを分からせてやる。
Wzięte to, więc jest gites.
味方が倒されました。
Dobra, będziemy mieć kilka, więc jest w miarę porówno. Okej, okej.
限りある命は美しい。
Nie jest tak źle. Maksujemy oczywiście W. Czyżbyś chciała brać.
死だけがこの戒めを解くことができる。
No, kurde no.
だがキスしましょう。
Dobra. Flash za flash, więc jest gites. Ja się cofnę już po pierwszy itemek.
死ぬのも
Sorry, Akali, ale tobie nie przyjdę. Albo dobra, dobra. Jeszcze spróbuję ci tam przyjść. Oczywiście Akali nie ma z najwięcej HP, ale jakkolwiek odstraszyć Chogata, żeby nie był taki hardy.
思い知れ。
No i dobra. Ty, uważaj, uważaj tam tym.
O ku... Co? My bad, dobra, sorry, sorry. Sorry, sorry, my bad. Myślałem, że to, że nie trafiło, to Q. Kurde. No tu troszeczkę odwaliłem z tym.
かすり傷みたいなものだ。
Ale uda się to wygrać jeszcze, uwierzcie, w sensie mam nadzieję, bo no tak jak mówię, to jest off metowy pick i testuję, czy w ogóle działa dalej. Ale zdaje mi się, że jest gites. W sensie, gdybym miał R-kę, gdybym miał manę przede wszystkim, bo mana, widzicie, W już zabiera 100 many. Jedno W zabiera tak dużo tej many, że to jest, no nie powiem, że przesada, nie? No ale boli to, no w dżungli, jak sobie tak clearuje, no to wiadomo. Nie boli to aż tak, no bo oczywiście mam pod dostatkiem many, bo mi się regeneruje, ale na linii to już jest co innego. I on sobie zabija teraz już tą, oj kurde, to miałem do tego wejść z tym wileczkiem, ale to się nic nie dzieje, tak resetujemy cooldowny sobie. Dobra, mamy R-kę, mamy R-kę, więc możemy, czy ja chcę spróbować przyjść na tego mida? No, trochę się za bardzo czuje ta typiara. Więc... Ajaj, dobra, dobra, dobra. Ale dobra, postraszymy, ja idę tam, idę. O kurwa. <laughs> Ja tam idę, mam smite, nie smite, tylko mam tego, R-kę.
正義など権力者の欺瞞に過ぎぬ。
Co, no jak to nie trafiło?
真理がある。
No i go. Dobra, nie chce mi się, ale może by mi pomogli tego, Drake'a zrobić, bo byłoby sympatycznie. Ale mamy pierwszego Drake'a, więc jest mega, mega, mega dobrze. Oni raczej się jeszcze tak cofnęli w krzaki.
私、過ちの私。味方が倒されます。敵を倒しました。守ってやろう、自らの闇から。倒されます。
A co ci poradzę, że w minionach się biliśmy? Nie jest tak źle, nie jest tak źle. Po 15 many już zabija. Oj, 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 weźmiemy tego tylko golemki i cofamy się, bo będziemy mieć już maskę Liandrę. A nie, nie będziemy mieć. No to idealnie w sumie pod cofnięcie, nie?
大地のうねりを感じる。
Żeby wiedzieli, że idziemy. Żeby wiedziała, że idę tam. Tylko niech wytrzyma. Wytrzyma te. O kurde.
No ja Kali za bardzo się poczuła, no
と思っていた。
ja tam idę, ale no...
ただの抑圧された世界。
Akali. On dużo ryzykuje tym, że tu zostaje, nie? Teraz...
痛みを教えてやる。貴様自身の敵を倒しました。命の儚さを誇りに思え。
Chłopie, chłopie.
天国はいかが地獄の前。
Uff.
この苦痛に耐えてみよ。
Kurde, ale dobra, nie jest źle, nie jest źle. Morgana ma dalej ten damage, więc okej. Kurde, ta zonia boli, boli ta zonia. Ale kupujemy. Ale jest droga akurat, strasznie. Dobra, ja idę na topa spróbować pomóc ostatni raz. Chociaż raczej na to nie ma szans, żeby wygrać, nie?
過ちこそが私たちを形作る。貴様が招いた災いだ。苦しめ、自らの罪に。裏切るのは敵ではない誰か。
Ogólnie w Chogata mam bardzo duży damage.
限 りある命は美しいもの。
To trzeba zaznaczyć od razu, nie? W sensie, no Cho'Gath jest tankiem jeszcze. Więc no Morgana ma ten damage, a Kali sobie trochę nie radzi. Staram się pomóc oczywiście. Dobra, pomóc, pomóc, pomóc.
そこにいてね。
Umrze, dobra, jest. Uff. Sorry, że się tak nie odzywam, ale było potężne skupienie.
Zabij ją, Jonasz, proszę cię, dobra, jest zabita. Mamy Drake'a, więc 3 Drake'i dla nas, no 0 dla przeciwnika, to jest dobre. To jest dobry wynik. 20 stacków, przecież ja będę miał taki damage ogromny, to szok. Chociaż czogat, przydałaby się penetracja armora później, prędzej czy później. No mnie tam nie ma, ja tam idę, ale mnie tam nie ma, więc pamiętajcie, no. A radzą sobie, radzą już sobie dość dobrze. A Kali nawet bije coś o dziwo, nie? Lissandra trochę przesadziła. Weź ją. No już dobrze. Tylko nie dam podejść mu. Więc no, jak możecie zobaczyć, jest to mega dobra postać Morgana.
私の深くにある何か、貴様が呼び起こした。
No i to wygrywamy na S, nie? No i Essa, no naprawdę. Według mnie to jest free. No ja bym się na miejscu przeciwnika poddał. Tak szczerze. Bo naprawdę według mnie nie ma sensu już ten mecz. Idziemy po Drake'a i mamy pula, nie? W ogóle Morgana dość sporo się leczy, o dziwo. To jestem pod wrażeniem. No. Tak trochę szans nie ma ten Yasuo, nawet na solowo. Idziemy, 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 idziemy. Mam ereczkę, więc 30 staków na Dark Harvestie, rozumiesz to? O kurde, ty! Ona ma 20 fragów! Ma 4 itemy, ma taki potężny damage.
Jeżeli to przegramy, to... Nie spodziewałem się, że Syndra tak się odrobi, nie? Syndra, Lissandra, sorry, ale no, pomyliłem się postacie. Ale no, nie spodziewałem się, no. My tanka takowego nie mamy. Ali AD? Okej, Pyke umarł. No ja lecę, ja lecę. Ja mam smite'a, ale ja jestem najpóźniej. Kolejny umarł od Barona Nashora, więc...
終焉と。貴様は死ぬのだ。私への喝采のために。
Kurde. No zdaje mi się, że to już jest nie do wygrania. W sensie Lissandra jest tak potężna, Cho'Gath ma ile? Z 6 koła HP już? 7000 HP ma. Właśnie, ogólnie mam dla was krótkie wyjaśnienie, dlaczego poprzedni odcinek taki był w takich kolorach. No z Sony Vegasiem coś się stało, nie dało się tego naprawić reinstalacjami, więc nie wiem, no.
かつての誇りは失っても、今の私 にはこの苦痛がある。
Więc no, na to akurat nie poradzę nic. A nie chciałem, żeby tak było, nie? Uważajcie, bo Syndra teraz jest przepotężna, nie? Ja nawet 16 poziomu nie mam.
味方が倒されました。自らを呪っているの同然。放ってやろう、自らの闇。
Dobra, jest, zabiliście. Jak zabijamy Syndrę, to potem tylko Cho'Gath pozostaje. Tryk, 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 tryk. Dobra, bierzemy to i wygrywamy. To będzie w końcu nasz upragniony win. 35-minutowa rozgrywka to takie emocje, że nie wiem. A on smite'a nawet 2, nie? Nie ma przebacz. No nie, nie, nie. Nie, dobra, Fanteon, wziąłeś to. No i elegancko, no i to mi się podoba. Taka rozgrywka to ja mogę grać. Ale było blisko teraz ten Cho'Gath, żeby nas pożarł, nie? Moje Q zabiera 600 jak trafi, nie? Według mnie... Aha. Tak, o mi zadała 800 z erki, bo stałem w tym, tak? No, Jhin, zrób to, zabij, zabij, zabij i kończcie to. Dobrze, jest, kończ to, Jhin, proszę cię. Ale to, że Pantheon to było tak blisko, bo Cho'Gath ma... Adeno to ma akurat po 1000 erkę, nie? Więc ma dużo łatwiejszy czas grania i... Nie wiem, czy się szybciej kasuje od Smite'a, czy nie. Chyba nie, choć nie jestem pewien.
貴様の死。
A tak, wiem, grałem ostatnio Cho'Gathem AP.
AP czeka, no ma przelicznik AP pod R, nie? Więc więcej wtedy bije, więc mam lepszego smite'a tak naprawdę. Ja mam 36 tych. Trzeba tam iść, no. Ciężko będzie dobić ten 18 poziom. Pantheon ma 14 w ogóle, nie? To dość duży Pyke też ma w sumie. Ja mu nie będę mu tego zabierał, no niech sobie podfarmi chłopak. Było blisko, żeby to dostała. No mi się zdaje, że możemy to... Nie wiem. Że no to już jest koniec. No jest, GG, to była naprawdę piękna rozgrywka. Jak widzicie, może to nie jest metowy pick w dżunglę, ale dalej da się tym grać, więc dziękuję za oglądanie. No i nara.